Ostrzeżenie o bezpiecznej odległości informuje o odstępie czasowym między Tobą a pojazdem znajdującym się przed Tobą, wykorzystując informacje zebrane przez kamerę zamontowaną na przedniej szybie i radar w przednim zderzaku. Funkcja ostrzega, gdy odstęp jest zbyt mały, umożliwiając zachowanie idealnej bezpiecznej odległości. Odległość między kierowcą a poprzedzającym pojazdem jest wyświetlana na desce rozdzielczej. Należy pamiętać, że funkcja wykrywania działa, gdy poruszają się Państwo z prędkością ponad 30 km na godzinę. Jeśli na wyświetlaczu nie pojawi się żaden pojazd, oznacza to, że funkcja jest aktywna, ale nie wykryto żadnego pojazdu z przodu. Jeśli pojawi się pojazd, oznacza to, że kamera i radar wykryły pojazd przed Tobą. Jeśli wskaźnik świeci się na zielono, bezpieczna odległość jest dostosowana do prędkości, a odległość od poprzedzającego pojazdu wynosi ponad 2 sekundy, niezależnie od prędkości. Gdy wskaźnik zmieni kolor na żółty, oznacza to, że odległość między pojazdem użytkownika a pojazdem poprzedzającym jest niewystarczająca w stosunku do prędkości. Mają Państwo od 1 do 2 sekund na uniknięcie zderzenia z pojazdem jadącym z przodu. Należy natychmiast zwolnić, aby zwiększyć bezpieczną odległość. Kolor czerwony oznacza, że bezpieczna odległość jest bardzo niewystarczająca. Od poprzedzającego pojazdu dzieli pana a panią nie więcej niż 1 sekunda. Proszę zwolnić lub mocno zahamować. Funkcję tę można aktywować lub dezaktywować na ekranie centralnym Open R-Link. Proszę przejść do świata pojazd, wybrać wspomaganie jazdy, a następnie przejść do zakładki Komfort. Na koniec proszę wybrać WE lub WYE dla odległości śledzenia. Na koniec proszę wiedzieć, że przy każdym uruchomieniu silnika ostrzeżenie o bezpiecznej odległości zachowuje ustawienia ustawione, gdy pojazd był wyłączony. Jeśli aktywowali Państwo tę funkcję, będzie ona aktywna przy następnym uruchomieniu silnika. Aby system działał prawidłowo, należy upewnić się, że kamera i radary nie są zasłonięte np. przez brud, błoto lub śnieg. Niektóre warunki, takie jak słaba widoczność lub ciasne zakręty na drodze, mogą uniemożliwić prawidłowe działanie systemu. Należy pamiętać, że funkcja ta stanowi dodatkową pomoc, która nie powinna zastępować czujności kierowcy. Proszę zawsze zwracać uwagę na warunki drogowe i otoczenie.